No panowie już się doczekać nie mogą z wędkowania. Niektórzy już mi uciekli, ale są jeszcze na widoku, dobrze. Także wy wypłyniecie i będziemy dawać. Co? Poczekaj chwileczkę, niech wypłyną, wiesz? Policz do 20 i wtedy za tego, zatrąbisz. Pani Marto <laughs> pomaga.
A to bez papierosa.
Zaczynamy zawody!
Zaczynamy zawody!
Powodzenia!
Połamania kija, jak to się mówi. I takiej ryby. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 jednostek. Raz, dwa. To niedużo. Jak na początek. Zapełnieni. Milciego.